Witam Was w kolejnym filmiku i właśnie przed chwilą przyszła do mnie paczka od Krainy Tuptusia. I razem z prosiaczkami ją otworzymy. Już możecie zobaczyć, co jest w środku. Jest to kolekcja Leśne zwierzęta. I zobaczcie, jakie to jest piękne. Kolorowe i typowo jesienne. Mamy wiewiórkę, jeżyka. Bardzo ładny hamaczek właśnie z tej kolekcji. Oraz z tej samej kolekcji mamy również legowisko. I co fajne, legowisko ma podusię wyjmowaną, co ułatwia właśnie czystość, zachowanie czystości, bo możemy, jak świnki ubrudzą, taką podusię wyjąć i ją wyprać, nie musimy prać całego legowiska. Naprawdę bardzo śliczna jest ta kolekcja. Tylko typowo jeszcze jesienna, ale właściwie mamy jeszcze listopad, więc spokojnie świnki jeszcze mogą mieć nastrój jesienny w klatce. A dzisiaj myślę, że dam im te nowe akcesoria, ale zamówiłam też coś z myślą troszkę o świętach. Zobaczcie. Hamaczek w kolorze czerwonym. Z tej strony jest on szary, a z tej strony mamy piękną czerwień, którą możemy wykorzystać do wystroju klatki na święta. Ten hamaczek jest chyba w większym rozmiarze niż ten. No troszeczkę jest większy, tak porównywalnie. Oczywiście hamaki są dwustronne, więc możemy je zawiesić jak chcemy. A teraz, kochani, coś dla mnie, ale związanego z świnkami. Już Wam pokazuję. Pierwszą rzeczą jest torba. O, widzę, że ona jest naprawdę taka porządna. To nie jest taka zwykła torba materiałowa, którą rzeczywiście kupicie w większości sklepów, tylko to jest taka mocniejsza torba. Nie wiem, czy filmik po prostu pokazuje, czy oddaje to, ale naprawdę ta torba jest dużo mocniejsza. To nie jest taka typowa, standardowa torba szmaciana, tylko właśnie materiałowa, gruba torba z grubszego materiału. Naprawdę bardzo mi się ona podoba i wzór jest po prostu prześliczny. Są to trzy świnki.
I widzę, że te uszy torby też są takie mocniejsze. Ponieważ, kochani, teraz w sklepie Kraina Tuptusia od jakiegoś czasu właśnie wprowadzili rzeczy dla właścicieli świnek i dla właścicieli królików. I też chyba widziałam, że dla właścicieli szynszyli, czyli ogólnie jest też coś dla po prostu dla osób, które mają zwierzaki, które kochają zwierzaki i mogą coś zamówić właśnie dla siebie, nie tylko dla swoich zwierzaczków. Właśnie z wizerunkiem, z motywem świnek są rzeczy, z motywem króliczków i z motywem chyba szynszyli. Być może, nie wiem, czy będzie z większością zwierzątków, musicie sobie zobaczyć na sklepie. Ale ta kolekcja jest prześliczna. Jeżeli macie świnkę, no to naprawdę taką torbę mieć świnkową to jest super według mnie. I jeszcze coś, jest jeszcze koszulka, również w tym samym wzorze, w kolorze białym. Również ma ten sam wzór świnkowy. I tak jak mówię, dla właścicieli króliczków również są akcesoria, również możecie kupić koszulkę z króliczkiem oraz torbę z królikiem. Kochani, ja się naprawdę bardzo cieszę, bo na pewno będę tej torby używać, jest prześwietna. No i oczywiście koszulkę zaraz przymierzę. Koszulki są w wersji damskiej i męskiej. I oczywiście różne są dostępne rozmiary. Ja akurat wzięłam emeczkę, ale jest jeszcze SK, LK, naprawdę są różne rozmiary, są też wymiary koszulek podane na stronie, tak więc ja Was serdecznie zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani, bo można sobie coś wybrać dla siebie oraz przy okazji dla swoich prosiaków lub innych zwierzaczków. I kochani, pamiętajcie też o naszym kodzie rabatowym, który jest na wszystkie rzeczy z marki Kraina Tuptusia, czyli tutaj na te rzeczy, które widzicie. Kod śladami psa 100 bez polskich znaków daje Wam minus 10% zniżki. Tak się prezentuje koszulka po rozłożeniu. I również jest z bardzo przyjemnego materiału. Jeszcze Wam pokażę. I ten przesłodki wzór świnek. I tak się, kochani, prezentuje bluzeczka.
Ja przed chwilą posprzątałam świnkom klatkę i teraz dam im nowe akcesoria. Tak wyglądają nowe akcesoria świnek. Zastanawiam się, czy jeszcze tej dyni im nie położyć. O, to może przesunąć. I czy tak nie zostawić? Co ty myślicie? Jest jeszcze bardziej jesiennie. Dzisiaj damy dziewczynom do przetestowania lunch, który jest dedykowany króliczkom, ale tak naprawdę mogą go jeść zarówno króliczki, jak i gryzonie. Jedna z nowości od Vitapol. W poprzednich vlogach świnki testowały lunch dla świnek. I pytam Was czy w komentarzach, znaczy pytałam Was ogólnie w filmiku, czy chcecie zobaczyć też inne nowości i napisaliście, że tak, tak więc dzisiaj testujemy kolejną nowość. Oczywiście najpierw Wam może pokażę skład, żebyście mogli sobie później porównać. I oczywiście jeszcze wspomnę, że miseczka, która jest również jest jadalna. Otwieramy. Tak się prezentuje. Molcia też zainteresowała się. Tester miseczki udany. Oczywiście mogę Wam polecić, moim świnkom smakuje. I kochani, jeszcze a propos tych akcesorii z nowej kolekcji, to też świetnie Wam się nada, jak macie świnki chłopczyki, jeżeli chcecie do klatki kupić coś niebieskiego. Ale oczywiście to nie przeszkadza, czy macie świnki samiczki, czy samców. No bo oczywiście no, dla świnek nie ma to pewnie specjalnego znaczenia, tylko po prostu wybieracie sobie kolory, jakie Wam się podobają. No ale tak jak mówię, akurat niebieski pięknie wygląda. Oczywiście możecie też sobie w drugą stronę dać ten hamaczek. Ja teraz dziewczynom przesunęłam to legowisko, no żeby tutaj miały więcej miejsca. Teraz Mai daję obiadek.
Dzisiaj na obiad jest pizza wegetariańska, duża, ponieważ to na kilka osób. Dobra, spadła mi ta pokrywka. Jak widzicie, kaczki są przy brzegu. Jak Maja zaraz zobaczy. Maja, chodź! Maja! Właśnie o tym mówiłam. Maja jak zobaczy te kaczki, to od razu będzie chciała do nich biec. A kaczki z kolei podpływają do ludzi, ponieważ wydaje mi się, że większość, może nie większość, ale niektóre osoby nadal jeszcze je karmią. Na widok kaczek od razu myśli o polowaniu na nie. Gdzie ty, Maja, jesteś? Chodź! No tu widzę, drzewa były ścinane i musimy przejść takimi gałęziami na spacer. Maja chyba dasz radę. Idę sama z nią. Maja, chodź! Maja! Co tam, przejść nie możesz? Tak się tam zastanawiała. Jak się domyślacie, nie ma z nami Soni, no bo wiadomo, Sonia po operacji nie może chodzić na długie spacerki. Także ja idę sama z Majeczką. No bo często było tak, że umawiałam się z moją siostrą i szłyśmy po prostu w cztery, no bo z Mają i z Sonią. No a teraz Sonia musi dochodzić do siebie powoli. No i ogólnie też wam powiem trochę może o Sonieczce. Tylko że Maja ostatnio tak się przyzwyczaiła, że... Bo często było tak, że wcześniej chodziłam sama na przykład z Mają, a ostatnio był długi czas, że chodziłyśmy w cztery. No i właśnie była Sonia. I Maja teraz jak idzie na spacerze, to się widzę, obraca i patrzy, czy nie idzie Sonia. Tak się przyzwyczaiła. Mimo tego, że Sonia często, no wiecie, ich relacja nie jest taka, że one razem ze sobą się bawią, czy nie wiem, czy obok siebie leżą, bo Sonia jest pieskiem, który nie przepada za towarzystwem i po prostu często Maję tam pogoniła. Ale oczywiście na spacerach nigdy jej zazwyczaj nie goniła, tylko to było bardziej w domu. Gdzieś tam jak Maja przechodziła niedaleko niej, albo nie wiem, obok, jak miały do dziewczyny mieć dawane jedzenie, na przykład jak ja byłam w pracy i Maja była u mojej mamy, no to Sonia wiadomo tam Maję trochę przywoływała do porządku. Ale tak na spacerach no to nie.
Ale mimo tego oczywiście pieski są jednak trochę do siebie przyzwyczajone, no i widzę, że Maja na spacerze zatrzymuje się i patrzy, czy Sonia nie idzie. A Majeczka nie, no wiem, że się przyzwyczaiłaś do spacerków z Sonią, ale widzę kaczkę na horyzoncie, więc muszę iść pierwsza. Może ta kaczka... O, na szczęście kaczka odleciała. Że Maja jej nawet nie zdążyła zauważyć. Więc to dobrze, o, widzę, dużo też było, to jest. I tak, i miałam wam powiedzieć odnośnie Soni i w końcu nie dokończyłam wam. Maja, chodź, chodź. Co ty tam robisz znowu? Tych kaczek szukasz? Maja, chodź, chodź, bo jak się umoczysz, to jest zimno, zaraz cię zawieje. To nie jest lato, że możesz sobie wejść trochę łapki zamoczyć. Listopad jest. Sonia powoli dochodzi do siebie, ale oczywiście bierze cały czas antybiotyk, ponieważ ona po operacji dostała antybiotyk w tabletkach. No i było tak, że jak nie będzie go chciała jeść, to po prostu będzie musiała przychodzić na zastrzyki. No znowu kaczki, oczywiście Majkę je pogoniła. No ale jakoś tam w miarę ten antybiotyk na razie je, oby tak było dalej, mam nadzieję przynajmniej. Znaczy dostaje tam w jedzonku. No i w ogóle też weterynarz nam powiedział, że Sonia, bo ona teraz też taki płyn ma, ale ja wam chyba już wcześniej o tym mówiłam, że ona musi mieć jedzenie polewane płynem parafinowym, olej parafinowy, coś takiego chyba. I ona cały czas musi z tym mieć polewane. A jak to skończy, no to też mówił nam, że prawdopodobnie będzie musiała mieć jakąś specjalistyczną karmę. Ale to nam powie dopiero później, jak ona już wybierze ten antybiotyk i takie to ścisłe leczenie właśnie się zakończy. No bo na razie jeszcze nie wiadomo, jak właściwie ogólnie operacja się udała, ale no nie jest jeszcze dobrze. Na razie Sonia, tak wam mówię, bierze antybiotyk. Poza tym, no jeszcze nie miała zdjętych szwów, bo ona dopiero po operacji 10 dni będzie miała zdejmowane, więc jeszcze nawet nie miała, kiedy nagrywam wam ten filmik. Być może jak go oglądacie, to już miała, bo ja nie wiem, kiedy ten filmik dodam, ale po prostu kiedy go nagrywam, no to jeszcze nie minęły 10 dni od operacji, więc jeszcze nie miała zdjętych.
Jest u nas teraz Sonia. Dzisiaj właściwie na kilka godzin. I zobaczcie, jaki zwierzyniec w komplecie mam. Jak ze starych czasów kanału. Kto od dawna mnie ogląda, to pamięta. Jak miałam trzy zwierzaki. Zuzię i Maję i Sonię, pieski. Dzisiaj zobaczcie właśnie taki komplet. Zuzia plus dwa psiaki. I Sonia z Mają jedzą właśnie mięsko. To jest chyba udko, tak?
Tak.
Gotowane udko. Zuzia, nie wiem, czy ty chcesz pić z tej miski, czy ty chcesz ją wywalić. Zuzia przyszła się napić z miski Mai. No nie, napiła się jednego łyka. Że pieseczki dalej będą jeszcze sobie jadły mięsko. A Zuzia nie wiem właściwie po co do nich przyszła. Chyba też chciała zjeść mięsko, chociaż zapomniała chyba, Zuzia w ogóle zapomniała, że nie jest wege. I przyszła zobaczyć, co jedzą psiaki. A moja mama właśnie ma teraz gości, no i dlatego Sonia jest u mnie, ponieważ, no wiadomo, Sonia po operacji, no to trochę wymaga większej opieki. Jeszcze nie ma zdjętych szwów, więc nie może też tak się denerwować, a Sonia właśnie jak są goście, no to bardzo szczeka, denerwuje się, warczy. Dlatego jest chwilowo u mnie. Jak widzicie, Sonia po operacji ma apetyt. Jeszcze Wam pokażę, jaki prezent dostałam od mojej siostry ciotecznej. Perfumy z Avonu. Mgiełka do ciała. I jeszcze To jest spray do pościeli. Chyba odświeżający, czy po prostu, żeby ładnie pachniała. Mgiełka, tak. Mgiełka do pościeli. Właśnie daję świnkom jedzonko i dzisiaj dostaną paprykę żółtą. Widzicie, jak już dwa pyszczki czekają. Ja już będę kończyć ten filmik. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.